Witamy was. Ba- <laughs> Witamy Was bardzo serdecznie. Mamy poniedziałek, kolejny tydzień przed nami. Przeżyjemy, Michał?
No musimy, nie ma wyboru.
Musimy, no. Jeszcze trochę zostało do końca roku. Do sylwestrowej zabawy. <laughs> Nie wiem, czemu akurat o Sylwestrze przypominam, ale jakoś mi się skojarzyło. Ale kino. Dzisiaj na tapet bierzemy tapet bierzemy film Netflixowy, który już jakiś czas, dwa, trzy tygodnie już jest, czyli?
Tapet. Winni z Jake'em Gyllenhaalem w roli głównej.
O właśnie, nigdy nie wiem, jak się jego nazwisko mówi.
Jake Gyllenhaal, tak mniej więcej mi się wydaje.
<laughs> Wierzę ci.
Reżyserem tego oto filmu był Antoine Fuqua i jest to film z tego roku. Premierę miał dziesiątego września, więc świeżyczką, śwież, świeżutką bułeczkę wam tutaj dzisiaj przywozimy.
Hmm?
Jest to film produkcji Netflixowej, a jak już zdążyliście pewnie najwierniejsi nasi widzowie zauważyć, to z panem Jakubem do tych produkcji jakiegoś wielkiego serca nie mamy nigdy.
Nie.
I zawsze yy, napis Netflix pod filmem powoduje, że idę dalej z reguły, ale muszę też przyznać, że działa jednak tutaj ten mechanizm pod tytułem znana twarz i twój yy, aktor, którego szanujesz, i się da- dałem skusić i tragedii nie było, na pewno powiem tak.
No właśnie. Dokładnie. Ja też nie żałuję.
No właśnie, obaj mieliśmy okazję ten film obejrzeć. Yy, niech pan Jakub opowie, o czym ten film jest.
Yy...
Trochę go zaskoczyłem pana Jakuba, bo w sumie nie umówiliśmy, kto będzie o tym opowiadał.
<laughs>
Ale lubię go tak brać.
Ale że oglądaliśmy, to możemy z rękawa wyciągnąć parę his- y, historii. Także yy, film yy, opowiada o dyspozytorze yy, numeru alarmowego, yy, który no, odbiera podczas swojej pracy parę telefonów, z którymi, yy, na którym, osobom, którym pomaga, i w końcu odbiera ten jeden telefon, który yy, tworzy nam całą historię.
Tak, wa- telefon, który dzwoni pani i zaczyna rozmawiać z nim w taki sposób, że on myśli, że ona go troluje i że próbuje, jakąś robi sobie z niego bekę i że w ogóle się wygłupia albo jest niespełna rozumu.
Mhm.
I już się chce z nią rozłączyć, kiedy zapala mu się w głowie lampka, że może faktycznie ta kobieta musi w jakiś sposób rozmawiać, bo coś przed jakby drugą osobą, przy której rozmawia, musi ukryć to, że rozmawia z numerem alarmowym.
Tak. Mhm.
No i yy, co, co?
No i
No i zaczyna się tutaj cała historia, tak?
tak, no fajnie to jest poprowadzone, ponieważ yy, słuchając tej rozmowy, yy, a w ogóle trzeba zaznaczyć to, że jakby cała ta akcja tego filmu dzieje się yy, w jednym pomieszczeniu tak naprawdę.
Je...
No w dwóch, ale w jednym.
Tak, o tym, o tym powiemy właśnie za...
O tym powiem później, ale to jest ważne, o tym, o tym chciałem powiedzieć, że jakby nie, nie widzimy, my nie widzimy tego, co się dzieje u tej kobiety.
Tak.
My wszystko oglądamy z perspektywy naszego głównego bohatera.
Tak. I je, jego ucha, tak na dobrą sprawę, czyli tego, co się dzieje właśnie w tych telefonach wszystkich. I czy to telefon na innych funkcjonariuszy, którzy jej szukają, czy właśnie tej kobiety, która dzwoni tam raz na jakiś czas powiedzieć, co się tam, co u niej słychać.
Tak. Dokł- dokładnie.
<laughs>
I jakby poznajemy tą historię razem z nim. To nie jest tak, że my wiemy więcej, tylko my wiemy dokładnie tyle samo, co nasz bohater, poznajemy tą historię razem z nim.
Tak. Mhm.
I to moim zdaniem gra super.
bo y, jest takie nieoczywiste.
Tak jest.
I to mnie się podoba, to, to, to mnie się podoba, że ja poznaję tą historię razem z tym bohaterem.
To mnie się podoba.
Nie jest tak, że ja wiem więcej i czekam, aż on się dowie, bo co jest dosyć często się spotyka w filmach.
Tak. A jak?
Yy, Ten film jest remake'iem duńskiego yy, filmu o tym samym tytule, Winni, i ja oglądałem go dawno, ale oglądałem.
Winni, tak jest. O, a ja nie, a ja nie oglądałem.
Oglądałem go yy, i jakby tak miałbym powiedzieć, która wersja bardziej mi się podoba, to będzie może to niepopularne, co powiem, ale bardziej podoba mi się wersja amerykańska.
A my... O, no to ciekawe.
Yy, ponieważ dzieje się tam trochę więcej. W tej duńskiej yy, wersji ta akcja jest trochę bardziej stonowana yy, też i, i po prostu tempo jest trochę wolniejsze.
O, okej. Stateczny bardziej to jest film. Rozumiem.
A w amerykańskiej wersji jest parę takich dodatkowych yy, smaczków, które sprawiają, że ten film jakby jest taki trochę żywszy.
Mhm.
Yy, no a ja chyba czasami po prostu potrzebuję tego kina, który mnie bardziej rozerwie niż skłoni do jakichś głębszych refleksji.
Tak, no to na pewno jest właśnie taki film. Um,
Jay, yy, główny bohater, Jay, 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 tak, moim zdaniem super.
odgrywany przez Jake'a Gyllenhaala, tak. Joe Byler się nazywa główny bohater. Jest to w sumie policjant, który tam w Stanach najwyraźniej, tak to zrozumiałem, jest taki chyba zwyczaj, że też czasami policjanci są na takiej linii alarmowej.
Właśnie, może nie będziemy mówić, bo nie do końca o to chodzi, ale on tam jest za karę.
To ja, to ja wiem, zauważyłem to, zauważyłem to, ale w ogóle byłem zdziwiony, że taka sytuacja może mieć miejsce.
No, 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 no.
Ale dobrze, no nie będziemy tego już zdradzali. W każdym razie, jeżeli nie macie za bardzo pomysłu na jakiś film na, na najbliższe wieczory, to zachęcamy was do obejrzenia tego filmu. Na pewno się nie rozczarujecie, bo pomimo tego, że tak jak wam powiedzieliśmy, jest to film produkcji Netflixa, a z reguły filmy Netflixa to nic ciekawego, to Jake Gyllenhaal staje tutaj na wysokości zadania.
Mhm.
W tym filmie są zwroty akcji, ten film trzyma w napięciu i naprawdę, i naprawdę się nie możesz do, doczekać, jak ta historia się skończy.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Jak ja usłyszałem o tym filmie, że on jakby jest przygotowany i dowiedziałem się, że on będzie grał główną rolę, w sensie ten aktor, tak byłem spokojniejszy w sensie o tym filmie, bo jakby wiedziałem, bo oglądałem tą duńską wersję, wiedziałem, co tam się działo, ale jak dowiedziałem się, że on, ten Jake, będzie, będzie grał w tym filmie główną rolę, byłem o wiele spokojniejszy o jej przebieg.
Mhm. Tak, tak. Tak, to, to jest prawda. No i faktycznie tutaj też trzeba uhonorować ten film duński, ten pierwowzór, bo to oni w sumie wymyślili ten cały scenariusz i pomysł, ale jest to, tak jak Jakub wspomniał, film, który odgrywa się w jednym pomieszczeniu.
Mhm.
I tutaj właśnie chcielibyśmy poświęcić uwagę troszeczkę takim filmom, bo to uważam, zaraz dlaczego powiem, dlaczego tak jest, to zaraz powiem, jest to kawał sztuki, bo nie jest wcale łatwo utrzymać uwagę człowieka na, po prostu w jednej scenerii.
Zgadza się.
Ale jeszcze nim to zrobimy, to może niech pan mi powie, jaką pan ocenę przyznaje temu filmowi.
Widzę na Filmwebie, że jest sześć jeden, ale ja jestem w stanie dać taką, taką mocną, może, no tak, siódemkę.
To ja daję sześć i pół, sześć siedemdziesiąt pięć od nas <laughs> dla filmu Winni. No i wracamy do naszego tutaj, w sumie chyba myślę, że to może być temat odcinka, czyli filmy rozgrywane w jednym pomieszczeniu. I no, tak jak powiedziałem, jest to dla mnie naprawdę kawał roboty i trzeba mieć naprawdę bardzo dobry scenariusz i bardzo dobre dialogi, żeby utrzymać uwagę widza przez półtorej godziny, załóżmy, że jak film trwa.
Mhm.
No i jest kilka takich przykładów w światowym kinie, filmów, które...
Którym się to udaje, tak.
Tak, i pierwszy, który mi przyszedł do głowy nam w sumie, to jest film, tak jest, Rzeź Romana Polańskiego z Kate Winslet, z Christopherem, Christopherem Waltzem, Waltzem, z ten John C.
Rzeź. Moim ulubionym, tak. Mm.
Reilly, też jest znany gościu, i Jodie Foster. I właśnie jest to taki film, który rozgrywa się w jednym mieszkaniu, właśnie jednej z tych par. Inny film, Dobrze się kłamie w dobrym towarzystwie, Paolo Genovese. Jest to film też, który się odbywa w trakcie kolacji w jednym pomieszczeniu. Miał niedawno swoje miejsce z Polski, polska wersja, remake taki właśnie tego filmu.
Polska wersja jakby tego, tak.
Inny film jeszcze, który przychodzi nam do głowy, to jest film Pogrzebany.
Mhm.
Taki chyba on jest dosyć średni, ale, ale wpadł nam, wpadł nam do głowy.
No, ale, ale jakby odnajduje się w tym naszym
Ryan Reynolds yy, zostaje porwany w Iraku, się akcja odgrywa i się budzi w trumnie i przez dziewięćdziesiąt minut próbuje się tam z niej yy, wydostać.
wydostać, tak, tak, tak.
Joel Schumacher reżyserem. Z klasyków to oczywiście Łódź ratunkowa Alfreda Hitchcocka. I na koniec taki klasyk chyba największy, czyli Dwunastu gniewnych ludzi w reżyserii Sidneya Lumet. Każdy kojarzy tytuł, nie wiem, czy pan oglądał.
Ale nie każdy, <laughs> ja nie oglądałem, nie.
Ja, ogląda, ja oglądałem. No jest to faktycznie film, który się odbywa, nie, nie, nie da się ukryć, że jest to film, który się odbywa w jednym e, pomieszczeniu z brawurową rolą Henry'ego Fondy. Każdemu, kto jeszcze nie widział, polecam ten klasyk kina. No i to są właśnie takie filmy, które nam przy, pierwsze przyszły do głowy, jeżeli chodzi o filmy, które odbywają się w jednym pomieszczeniu. I czy pan ma jakieś takie jeszcze spostrzeżenia dotyczące takiego kina? Czy panu się ono podoba, czy panu się ono nie podoba?
No, mi się bardzo podoba, ale zdaję sobie sprawę i wręcz jestem przekonany, że to nie jest najłatwiejsze kino, w sensie dla aktora. Bo dla widza y, to się ogląda pewnie o wiele łatwiej niż aktorowi, żeby musi, musi to gra, bo musi na swoich barkach utrzymać cały film, uwagę i naprawdę twarzą, ciałem, emocjami zagrać y, to, co czasami y, musi, robi, nie wiem, cała obsada kilkunastoosobowa.
Się to gra, oczywiście.
Mi to przychodzi jeszcze do głowy jeden film, on się co prawda nie dzieje cały w jednym pomieszczeniu, ale to, co...
Tak.
Jak powiem tytuł, będzie wiadomo, o co chodzi. Nienawistna ósemka Tarantino.
Tak.
Ona się dzieje w tej chatce yy, cały film i po prostu ja mogę ten film oglądać w kółko, bo dialogi, które tam się...
Tak. W kółko.
Tam, tam się nic nie dzieje teraz prawie.
Czyż tam, tam jest, tam, to jest taki film, który tam na początku ma jakiś początek, nie, jest nie tylko w tej chatce, ale większość tego filmu jest w chatce, to tak samo jest też taki film Tarantino, Wściekłe psy.
Tak.
On też się dzieje w tym hangarze, czy tym garażu, już nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
I, i faktycznie, no to też możemy zakwalifikować, podciągnąć. I tam, i dialogi, i dialogi.
No, nie, bo to, ale no Tarantino słynie z dialogów, no.
No ten film, ten film musi się Taki film, który się dzieje w jednym pomieszczeniu, musi się opierać na dialogach i nie ma szans, żeby było inaczej.
I emocjach też.
I emocjach. No nic, czy w tym tygodniu coś o serialach?
Ja chciałbym wspomnieć yy, o jednym serialu, który co prawda skończył się dosyć niedawno, bo to był emitowany odcinki tydzień po tygodniu.
Mhm.
Yy, Mowa o serialu What If. To jest yy, animacja marvelowska.
O. Tak.
Ja uwielbiam po prostu tematykę zakrzywiania czasoprzestrzeni, rzeczywistości i gdybania, co by było, gdyby coś by się wydarzyło.
Tak.
I ten serial idealnie wpasował się właśnie w moje jakby takie upodobania, ee, ponieważ z każdym odcinkiem, a każdy odcinek jest niezależny od siebie, to można oglądać dosłownie w kolejności losowej, ale każdy opowiada na przykład, co by się działo, gdyby Strażnicy Galaktyki nie porwali tego Ziemianina, znaczy, i gdyby to nie był właśnie ten, który potem, którego znamy z filmów, tylko to był na przykład yy, T'Challa z Czarnej Pantery.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Aha.
Jakby się na przykład mogło rozegrać cała potem sytuacja z Avengersami i tak dalej. Na przykład sytuacja, co by się działo, gdyby e, ten z Ant-Mana, ten, bo tam był taki dziadek, jego poprzednik, co by się działo na przykład, gdyby on zabił wszystkich Avengersów.
O! To ciekawe.
Co, no, co by się działo na przykład, gdyby e, Thor nie, nie miał brata. Gdyby nie był wychowany z Lokim.
Not bad.
Yy, także to jest...
Efekt, efekt motyla tam taki troszeczkę, jakieś wydarzenia.
Dokładnie, no. I, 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 i wszystko jakby tak wychodzi na to, że co by się nie działo, zawsze jakby byłoby źle.
Co by było gdyby?
W sensie nie ma nigdy dobrego zakończenia, nie?
Mhm. Rozumiem.
E, więc... Yy, ale jak oglądam ten serial, jest, jestem jeszcze przed obejrzeniem finałowego odcinka, który słyszałem, że jest bardzo bombowy i taki emocjonujący. Jestem bardzo ciekawego.
Mhm.
Ale daje się wyczuć, że bardzo dużo pokazuje się Thora, bardzo dużo pokazuje się Ant-Mana, więc można wyczuć, że coś będzie się z nimi działo.
Mhm. O!
I wspominam też o tym serialu dlatego, że to w ogóle serial animowany, nie? Od razu powiem.
Ja wiem, ja właśnie chciałem powiedzieć.
Yy, serial animowany. Wspominam o tym dlatego, że każdy, kto jakoś tam na poważnie, na serio traktuje to całe uniwersum, multiversum, yy, dobrze, żeby sobie obejrzał, ponieważ te sytuacje, które dzieją się teraz, działały się w tym serialu, one będą miały wpływ na kolejne produkcje.
Aha. Okej.
I co jest jeszcze plusikiem, takim, no, plusikiem, dosyć dużym plusem, że głosy tym bohaterom podkładali prawdziwi aktorzy, którzy grają w tych filmach aktorskich, nie?
O.
Że, że
A pojawia się tam Iron Man w tym serialu?
bardzo mało, w sensie zawsze ginie.
A.
<laughs> Bardzo dobry serial.
Ciekawe. Ciekawe. No, gdzie możemy go obejrzeć?
Disney Plus.
Disney Plus, pan Jakub, stały subskrybent. E, no nic. I to są takie dwie propozycje od nas. Czy coś jeszcze mam do dodania?
Nie, ja już chyba jestem dosyć.
Nie. To tak mi się wydawało. E, dziękuję wam za dzisiaj. Widzimy się jutro w piwnicznej biblioteczce.
Tak, jutro piwniczna biblioteczka.
E, mam nadzieję, że umililiśmy wam ten poniedziałek. I, i co? I
I o czym jutro możemy zdradzić delikatnie? Gdzie przeniesiemy się do innej części Polski. A do jakiej to się dowiecie jutro. <laughs>
do Śląska.
Dziękujemy wam za dzisiaj. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i prosimy o zafollowowanie naszego Instagrama.
Tak, no aktywność.
Ludzie kochani.
Ludzie kochani.
Dzięki wielkie. Cześć.
Hejka.